Zobaczcie, widzowie, jak ona, jaki ona ma outfit. Jest godzina, słuchajcie, która?
Szósta dwadzieścia cztery, moi drodzy.
Szósta dwadzieścia cztery, od siódmej zmiana, ona już gotowa. No.
Patrzcie, jakie dostaliśmy w ogóle piękne worki, to jest eleganckie. Będę wyglądać super. I Zuzia też.
No.
A Sara będzie wyglądać super, jak do nas dołączy.
Zobaczymy. Tak. Tymczasem idę jeszcze nonszalancko spać.
To jest niemiłe. <laughs> Nieprzyjemne i ja też bym jeszcze poszła spać. Szczególnie, że na tej kanapie... Oh, nie.
Ja nie poszłabym spać, widzowie, i chyba nie będę, ale powiedziałam tak, żeby im było głupio, ale na mojej funkcji nie mam co robić od ósmej, znaczy siódmej i przyjdę tam za godzinę, także
Także się zobaczymy za godzinę.
tak.
Zuzia, <laughs> witam Was bardzo serdecznie na moim kanale Jedzeniem Bułeczki. <laughs> My już jesteśmy gotowe i idziemy właśnie w stronę Torwaru. Jest godzina chyba szósta czterdzieści siedem, także czasowo poszło nam naprawdę spoko. No i co? I mamy zacząć zmianę o siódmej i chyba nawet raz jesteśmy razem na kotarze którejś.
Mhm.
Tak, także będziemy otwierać i wypuszczać ludzi e, chyba na parkour. Tak, bo jesteśmy przy tej parkurowej. Ja mam pierwsze dwie zmiany na mikrofonie, więc będę łamała sobie język, próbując z pełnym oddaniem szacunku odczytać imienia, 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 <laughs> tak, imiona i nazwiska zawodników, ale ogólnie powinno być git. E, I chyba żadna z nas nie sprząta?
Ja sprzątam.
A sprzątasz, no to Zuzia będzie robiła to, co robi na co dzień w domu, czyli,
Ale tylko raz, tylko przez dwie godziny.
czyli będzie sprzątała kubki. E, no więc zobaczymy, jak ci się dzisiejszy dzień potoczy, bo plan jest taki, że po całym naszym dyżurze idziemy zwiedzać Expo, w sensie targi, w sensie zobaczyć wystawców i wydawać ciężko zarobione pieniądze. Także pewnie tam się spotkamy. Dotarłyśmy już pod Torwar, także teraz czeka nas tylko wejście i przejście całego tego śmiesznego labiryntu. Tak, i teraz zmierzamy prosto do wejścia i jak wejdziemy, musimy oczywiście pokazać opaski i tak dalej. No to będziemy się kierowały do namiotu rozprężalni e, i tam niestety nie będę wam mogła wszystkiego pokazać, bo są miejsca, w których nie wolno mi nagrywać, ale wszystko to, co będę mogła, to zobaczycie, także zaczynamy dzień pierwszy Cavaliady, już taki oficjalny, czwartek. Właśnie skończyłam przerwę i lecę szybko z powrotem na rozprężalnię, bo <laughs> zaraz się zaczyna kolejny konkurs.
Uwaga, numer dwunasty, Hubert Prasek, zapraszam pod bramę. Uwaga, numer trzynasty, Anna Kłosowska, zapraszam pod bramę. Jeju, jak ja kocham rzeczy z końskiej cukierenki. Tak. Patrz na bubu. Genialne. Tutaj jest kolejne piętro ze sklepami, ze wszystkim. Są w ogóle smaczki na kilogramy i mnóstwo sprzętu. Skórzane, tutaj Torpol się wystawiał, że takie piękne czapraczki. Mamy stoisko Hipoweta. Tutaj komplety z Torpola. Jej, jakie to jest milusie. Mega spoko. Tutaj są skarpetki. Tutaj mamy derki. I tutaj możemy zobaczyć, jak wygląda cała arena Cavaliady. I generalnie teraz jest równanie hali i szykowanie, ponieważ o szesnastej trzydzieści zaczyna się duża tura, więc muszą przygotować parkour i będziemy na pewno to oglądać, prawda? Bo to będzie super ciekawe. Więc no, dokładnie. I tu w sumie te stoiska idą tak e, dookoła całej hali, więc tak naprawdę jest ich mnóstwo. Od paszy po sprzęt, po rzeczy dla jeźdźców. Tutaj jest na przykład stoisko doktor Horsa, jest Equishop nasz e, ze Śląska, także naprawdę jest co zwiedzać, jest co kupować i trzeba mieć mnóstwo kasy, żeby chyba na każdym stoisku sobie coś sprawić. Patrzcie, jakie piękne różowe stoisko zrobiło J D. Elegancko. Paski, rękawiczki, czapki. Właśnie trwa oglądanie parkouru przez zawodników dużej tury. Także jak widzicie, jest mnóstwo osób na parkurze teraz. Oni chodzą, liczą fule, sprawdzają odległości, szukają skrótów, więc to wcale nie jest tak do końca, że się po prostu z koniem pędzi i leci przez przeszkody. To wszystko musi być zgrane, musi dobrze wyjść, musi pasować, więc różnie, różnie to wychodzi. To jest w ogóle wysoki konkurs, bo jak możecie zobaczyć, na przykład te przeszkody są już bardzo wysokie. Także zobaczymy, co będzie. Na pewno Wam wrzucę tutaj przejazdy zawodników. E, będziecie mieli okazję zobaczyć właśnie, jak to wygląda, ale zachęcam do tego, żebyście przyjechali osobiście, bo naprawdę kamera nie oddaje tego, co tutaj się w ogóle dzieje. To jest niesamowite przeżycie. Zuzia, jak oceniasz dzisiejszy dzień?
Jestem tak zmęczona.
Czym?
Wszystkim. Nie, po prostu brak cukru.
Opowiedz, co dzisiaj robiłaś.
Czego ja nie robiłam dzisiaj? Oprócz tego, że zgubiłam się dziesięć razy w tych korytarzach, to zbierałam kubki, otwierałam zawodnikom firanki No i chyba tyle. Nie, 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 jeszcze odznaczałam na liście. Yy, i, i tyle.
A ty, Sara, co dzisiaj zrobiłaś?
Podawałam nagrody.
Wow. Zmęczyłaś się, prawda?
Tak, nóżki mnie bolą, dużo chodziłam. To jest bardzo duży teren, widzowie. I myślę sobie, jakbyście mm, chcieli wiedzieć, to tutaj jest labirynt troszkę.
Mhm.
I jak ładnie się uśmiechniecie do waszej influencerki, to ona wam zrobi tour, jak się dostać z sektoru na obiad.
Albo bardziej na, nie, gorzej na rozprężenie, ja bym poszła na rozprężenie.
Nie, rozprężenie jest dalej. Nie, obiad jest dalej.
No. Ale na...
Od sektorów jest najpierw rozprężalnia.
No tak. Ale stricte na rozprężenie musisz jeszcze przejść przez firankę, więc wiesz. Przez jedną.
Pokażemy wam.
Wszystko.
Obydwie trasy po prostu.
Tak, widzowie, jeżeli Zuzia miałaby was poprowadzić, to zwiedzilibyście wszystko, tylko nie punkt docelowy, <laughs> gdzie chcielibyście trafić.
Na... Tak, na trening boksu byśmy doszli.
Na lodowisko.
Też.
Ale powiem wam, że wydaje mi się, że ja mam, dzięki oczywiście Sarze, najlepszą fuchę na tej kawaliadzie, o której wam też później opowiem dokładniej, jak to wygląda, co robię. W sumie to jest naprawdę ciekawa funkcja.
Musisz mnie nagrywać.
Będę. <laughs> Będę, bo Sara pędzi do szeregu.
Tu się najlepsze miejsce znajdzie.
Biegłyśmy tutaj tyle czasu, ponieważ Sara znalazła miejsce przy okserze, żebyśmy mogły dobrze widzieć e, skoki przez okserkę.
We have sixty-seven competitors. There will be short technical break after number thirty-four. The riders have twelve obstacles and
Tak, no i był już dzwonek, więc zawodniczka z Węgier ruszyła. Możecie zobaczyć pięknego oldenburskiego konia po Chaco Blue. No, Sara zdecydowanie wybrała bardzo dobre miejsce. Zakończyła się pierwsza część konkursu dużej tury, także mieliśmy niestety jeden nieszczęsny wypadek tutaj na okserze, gdzie dziewczyna z koniem poleciała w tym miejscu, jakby po, po tym okserze na przód konia i niestety koniowóz wjechał po prostu na plac i go zabrali pod opiekę weterynaryjną. Natomiast był jeszcze jeden wypadek tam w tamtej części i teraz równarki pracują, żeby przygotować tutaj podłoże do drugiej części konkursu. Na ten moment dziewczyna z Łotwy prowadzi, Marek Lewicki jest drugi i później jest Juri Sokołowski z Litwy, nie, przepraszam, z Estonii, ale zobaczymy, czy utrzymają.
No, także teraz będziemy korzystać z przerwy i idę trochę odpocząć, bo te światła są straszne. <laughs> Ja nie wzięłam okularów z domu, więc muszę się troszkę odizolować od takiego świecenia w oczy. Ale fajnie to wygląda w ogóle, jak równają. I robią to tak szybko, nie to co u nas. To jest po prostu takie siu, siu i już jest wyrównane. Chciałabyś się przejechać po takim placu?
Tak, chciałabym.
Normalne gościaki David Pia Labiranski u Manuela Gallenberg.
Wszystko się w ogóle pozmieniało. Teraz pierwsza, bo zostało chyba pięć czy sześć koni do końca. Pierwsza jest Katarina von Essen, w ogóle drugi jest Marek Lewicki, później jest em, też dziewczyna, nie pamiętam jak ona ma na imię, w każdym razie pozmieniał się ranking i Sara będzie wychodziła zaraz na dekorowanie zawodników, więc to jest ten moment, kiedy czekamy na to, by zobaczyć, jak w końcu ona coś robi, bo my się dzisiaj napracowałyśmy z Zuzią do piętnastej, a Sara mogła pospać i odpocząć, więc zobaczymy teraz ją w akcji. I nasz zawodnik jedzie teraz okserek, pięknie, stacjonatka na czysto. I znowu mamy najazd na oksera. Oj, oj, i na stacjonatkę. Ale była zrzutka. W ogóle ten jest taki kasztanek jak Katuś. I mamy już ostatni przejazd. Fabian jedzie na koniu Cavallo P S Z. Fabian?
Nie.
Fabian?
Przecież nie.
No tak. A co, nie?
Nie, bo jak ja.
<laughs> Fabian. Chyba. Chyba. Pani reprezentuje Niemcy, więc to...
Bo to różni u nas w polskim Fabian to męskie.
Tak. I będzie na czysto? Będzie na czysto chyba. W ogóle zawsze się zastanawiałam, jak od środka wygląda sprzątanie parkuru i ogarnianie tego wszystkiego, a oni mają takie kłady z takimi wózeczkami śmiesznymi i zbierają po prostu na to wszystkie przeszkody i sobie z tym jadą. I to jest mega ciekawe. I będą pewnie tutaj niedługo budować ten tor do W K K W właśnie, tak jak wam mówiłam. Ale jeszcze chciałam wam przed samą dekoracją pokazać właśnie, jak, e, ludzie wychodzą tutaj ogarniać rzeczy i tak dalej. I nasza Sara gdzieś już tutaj tupta tam jest, e, bodajże. Tak. Możecie sobie zobaczyć tutaj naszą panią instruktor, e, w tym miejscu. Tu wam postaram się pokazać palcem gdzieś tutaj oto. Ti, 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 to jest pani Sara, która będzie dekorować zawodników dużej tury na Cavaliadzie. Zaszczytna rola. Jaka ona jest w ogóle fancy, ładnie ubrana, stoi z tą nagrodą. A my z Zuzanką jesteśmy takie stajenne na swojej roli. <laughs> Całe w sianie. Jak się czujesz, Zuzia?
Dobrze, oglądam.
Żyjesz jeszcze?
Ledwo.
<laughs> O nie!
Zmęczona.
Ale żyję. Jest dobrze. To dobrze. No i patrzcie, jak sobie wyjeżdżają przeszkody i pan niesie kwiatki i inne rzeczy, a oni tu stoją na środku i nie wiem, na co czekają. Konik, e, który zajął pierwsze miejsce, nie był zbyt szczęśliwy z elementu dekoracji, <laughs> niestety.
Prowadzi zwyciężczyni konkursu Katarina Fonese na koniu Silona N R W.
I zaczynamy rundę honorową. Na to czekałam cały ten konkurs, żeby...
Nice time for Lovable, led by our big door winner, Katarina Fonese with Silina N R W Germany.
Jadą!
Katarina Fonese,
Marek Lewicki, Lana Federer.
Marek Kaspa, Lana Ostręga.
To jest mega powalona przeszkoda z tym łukiem i ciekawe, czy konie się nie będą tego bały, nie?
Szukamy przeszkody numer jedenaście, a przeszkoda numer jedenaście to kombinacja. Dwie przeszkody, ale
Siemanko, witamy Was na drugim dniu Cavaliady. Zuzia znowu z bułeczką, smacznego dla Zuzi. E, I co? Idziemy właśnie na Torwar. E, coraz ciężej nam się wstaje, ale w ramach takiego pocieszenia Zuzia nas wkopała jutro na szóstą rano. <laughs> Więc pójdziemy na szóstą rano. No trudno. E, ogólnie uznałam, że muszę nałożyć chociaż trochę tapety na swoją twarz, bo się tak nie wysypiam, że wyglądam jak zombie rano. Ale trudno, nie przejmuję się tym, kto może mnie oceniać na Cavaliadzie. Wszyscy. <laughs> Ale będzie spoko. I dzisiaj mamy taki plan, żeby pójść na pokazy, e, ponieważ będą dzisiaj pokazy, więc dzisiaj na to chcemy iść. E, dodatkowo pewnie będziemy buszować jeszcze po sklepach. E, a z zawodów mamy dzisiaj... Co jest dzisiaj? Dzisiaj są kucyki?
Nie, w sobotę w niedzielę będziemy umierać.
Nie. W sobotę i w niedzielę są kucyki. A dzisiaj nie.
Dzisiaj, dzisiaj są głównie zwykłe, po prostu sto czterdzieści, sto czterdzieści pięć, C S M.
Aha, no tak. No tak. No, więc będziemy miały pełne ręce roboty do piętnastej, a później już standardowy czas wolny, także super. No, więc zobaczymy się na miejscu. E, jeszcze powiem wam tylko tyle, że jestem absolutnie niezwolenniczką em, eventów zimowo-jesiennych. I w mojej branży też były zawsze na jesień albo na zimę. Bardzo proszę o eventy letnie, dziękuję. Zaopatrzyłam się już w kawkę, idę teraz na rozprężanie i ustawiam się na swoim stanowisku z mikrofonem.
Ogólnie muszę wam powiedzieć, że mam dzisiaj od siódmej do piętnastej mikrofon, także to jest moja funkcja, którą ja będę pełnić chyba przez cztery dni tutaj. I będę mówić attention please. <laughs> Okej, mam już kawusię w termosie i tutaj mam listy startowe zawodników. Zaczynamy dzisiaj o ósmej rano konkursem C S I amatorów na sto dziesięć centymetrów. Także za dziesięć minut do rozpoczęcia zawodów, y, będzie pierwszy komunikat odnośnie tam przywitania jeźdźców na rozprężalni i będę musiała ich poinformować, że zostało im dziesięć minut, następnie pięć minut i będę wywoływać te osoby do przygotowania się. Tutaj oczywiście mam też telewizor, na którym będę wyniki widzieć z live jumpingu. E, po prawej stronie jest rozprężalnia, gdzie zawodnicy się szykują. Tutaj jest oczywiście mój mikrofon. E, I tak to wygląda w sumie, tak wygląda większość mojego dnia, jeśli chodzi o wolontariat. E, I po wolontariacie mogę sobie już iść na czas wolny na Cavaliadzie. Przerwa na profesjonalny obiad.
Tabeli.
Fourth place Naomi Pervesme McQueen really happening, Belgium.
Miejsce piąte ponownie dla Węgier. Vincent Jarmy na koniu Carbon G L Z.
Ja już wróciłam z końskiej cukierenki i tam w ogóle jest tak, że kupujecie sobie wiaderko jakby. I ile napchacie do tego wiaderka jest wasze. <laughs> Jeszcze tam jest taki pan, który obsługuje, więc on jeszcze wam dopycha do tego wiaderka, więc on jest tak, widzicie, takie jest, nie wiem, czy będziecie widzieć, ale jest wypukłe generalnie, ta pokrywka się ledwo domknęła, więc Kato ma całe znowu wiaderko e, smaczków bez cukru. No, byłam już zostawić to w e, socjalu. No i generalnie kwestia jest taka, że że co, że <laughs> wzięłam mu miętowe, arbuzowe i każde inne, więc myślę, że będą mu smakować. Ale jeśli chodzi o kwestie takie związane z organizacją, to dzisiaj do za piętnaście czwarta byłam na mikrofonie, bo kończyłam konkurs i w sumie to idziemy teraz oglądać sto dwadzieścia, później jeszcze coś i chyba będzie Speed and Music, więc na to czekam najbardziej. Byłam na stoisku P Z J-u, gdzie uzupełniałam quiz do brązowej odznaki jeździeckiej i dostałam indeks młodego jeźdźca, gdzie generalnie zbiera się wpisy od instruktora i pieczątkę certyfikowanego ośrodka. I można dostać jakieś nagrody i naklejkę. Fajne.
Lecimy właśnie z Zuzią na pokazy. Także y, może zdążymy. Chodź, Zuzia. Bo trochę zaspałyśmy i myślałyśmy, że jest większa przerwa. W ogóle dzisiaj już jest znacznie więcej ludzi niż wczoraj. Nie wiem, co ja wam pokazuję. Coś wam pokazuję, ale jest y, dużo więcej osób. Zuzia prowadzi. A jutro, jutro tutaj będą tłumy. Zobaczycie, jutro będą tłumy, ja już to czuję. Po prostu będzie masa ludzi. No i teraz idziemy w lewo na sektor F, bo tam mamy zajęte miejsca. Szybciej, Zuzia, szybciej. <laughs> Nie tu. Jejku, się trzeba przeciskać przez ten cały labirynt. Wiecie, jak tu pachnie? Tu wszystkim pachnie. Świecami, aromatami, smaczkami. Patrzcie, jakie ładne ciuszki. Tu akurat True Rider się wystawił. Jeszcze jedno dalej. Tu rzeczy dla piesków. Tu horseline. Tu sklepy.
To już jest G.
To co, tutaj? Dobra, słuchajcie, jesteśmy, zdążyliśmy, patrzcie, jakie słodkie pieski. Znaczy piesek, jeden.
I następnie siad i zostań. Ładuję chrupki do wiadomo czego, nie mogę mówić na głos, bo ona doskonale zna to słowo. Staję za pieskiem. Miska. I wielkie brawa dla muzy. Ponownie na przepięknie.
Przyszłyśmy w sumie na pokazy, był tylko pokaz z tym pieskiem. I był spoko, ale spodziewałam się czegoś więcej. No i teraz budują tor na W K K W, na eventing. I możecie zobaczyć, jak ciekawe to jest, bo oni najpierw rozkładają jakby drążki z numerkami i dopiero następnie wjeżdżają przeszkody crossowe i ustawiają je w danych miejscach, nie? Więc fajnie, bo sobie budują taki szkic, powiedzmy, i następnie działają już z przeszkodami właściwymi. Co nie wiedziałam o tym i myślałam, że rzeczywiście ustawiają najpierw te zwykłe przeszkody, nie? No i oczywiście w międzyczasie jeszcze jest równanie, więc traktorek tutaj zasuwa po całym, e, po całym placu. Bardzo ciepło tutaj jest w ogóle w środku. Myślałam, że będzie chłodniej. Na niektórych arenach jest bardzo zimno, a tutaj rzeczywiście jest cieplutko. No, więc mamy jeszcze godzinkę niecałą do eventingu.
Także pewnie będziemy tu coś robić albo czekać. Nie wiem, bo jestem padnięta po prostu. I powiem wam, że jeżeli ten vlog jest chaotyczny, to tak właśnie realnie wygląda nasze życie w cztery dni na Cavaliadzie. To nie ma tutaj planu, nie ma scenariusza, to nic nie jest poukładane. Po prostu jest jeden wielki chaos. Wszystko dzieje się na żywo. <laughs> Także mam nadzieję, że czujecie te po prostu emocje, które staram się wam przekazać w tym filmie, bo są one po prostu realne i płynące prosto ode mnie i moich odczuć. I tu z dołu też jest całkiem niezły widok na traktorek. Ale budują już parkour i... Znaczy parkour, no tor przeszkód crossowy. Fajne te przeszkody, podobają mi się, aczkolwiek mam wrażenie, że jak oni tak zapierniczają przez te przeszkody, to to jest mega niebezpiecznie po prostu. Patrzcie, jakie sztuczki dziołcha robi z drągiem. To źle zabrzmiało. Ojej, oj. <laughs> Słuchajcie, jest moja ulubiona przeszkoda. Brama. Wygląda świetnie. Ludzie się już powoli zbierają. Będzie się zaczynał konkurs. Idealny kadr na Sarę. Nie było jej przez całego vloga, pojawiła się z psikaczem do kadru.
Tak wyglądają moje ostatnie dwa dni.
Mamy całkiem fancy miejsce. Będziemy widzieć akurat skrzynię i bramę. I w sumie też widzimy piątą przeszkodę i chyba czwartą albo dziesiątą, nie wiem. Bo ciężko powiedzieć, e, nie widzę. Po prostu. No, dziewczyny. Byłam w ogóle na stoisku Optifeda i Optifida, Optifeda, Optifida. Tak, Optifida. Nigdy nie wiem, jak to wymówić. W każdym razie zamówiłam to jedzonko, które przyjdzie do nas do domu kurierem, ponieważ jak się zamówiło na stoisku, to dostawa była zamiast stówy pięć ziko kurierem, więc o wiele bardziej się to opłacało niż zrobienie tego w domu, a i tak miałam to zrobić, jak wrócę z Cavaliady. Więc zamówiłam mu cztery worki, dostałam jeszcze całą paczkę siemienia lnianego i pewnie właśnie z workami przyjadą jeszcze gratisy, więc tak naprawdę nie muszę w ogóle kupować meszu dla niego, bo cały czas dostajemy mesz w gratisie i z siemieniem lnianym mamy dokładnie tak samo. Rozpoczęcie niezbyt dobre, ale może jeszcze nadrobi. Oni generalnie na niektórych odcinkach powinni galopować czterysta metrów na minutę. No i się udało poprawić.
Skończył się pierwszy nawrót i teraz będzie drugi nawrót. Sześć koni weszło do drugiego nawrotu. Zdejmują właśnie część przeszkód i będą jechać na szybkość.
Decyzją, żeby się przegonić i zakwalifikować się do finałowego początku.
Także możecie zobaczyć, jak demontują częściowo parkour
Emocje będą gwarantowane.
i wywożą przeszkody, żeby zmniejszyć ich liczbę, zrobić więcej miejsca, ale nadal będą też trudne najazdy pozostawione i zawodnicy będą po prostu się ścigać o najlepszy czas. Także to jest ten ciekawszy nawrót, <laughs> jeśli chodzi o prędkość. To jest bardziej emocjonujący. Poszłam na chwilę na rozprężanie i słuchajcie, pomyliłam skręty, w sensie zakręty i trafiłam tam, gdzie jest ring bokserski, gdzie panowie się tłuką e, i uznałam, że chyba jestem w złym miejscu. <laughs> To już jest zmęczona głowa po prostu. Ogólnie teraz są znacznie większe tłumy, więc ciężko się przemieszczać pomiędzy stoiskami, ale w sumie nic dzisiaj już więcej nie kupuję, także byłam tylko właśnie po to wiaderko, ale no naprawdę przejść pomiędzy sektorami górą, dramat. Teraz trwa oglądanie parkouru do Speed and Music i to jest taka konkurencja, w której oni będą po prostu jechali bardzo szybko te przeszkody do muzyki, bardzo głośnej. Także zobaczę, czy uda mi się nagrać dla was po prostu, no i też zobaczymy, jak prawa autorskie, ale postaram się wam wrzucić po prostu urywek tego.
I dla zawodników D J Tomasz Baumgart. I on za chwileczkę na pewno coś jeszcze przed startem bardzo rytmicznego puści, żebyście Państwo mogli sprawdzić.
A dzień kończymy z areny po wspólnym zdjęciu wolontariatu, także Sarę zgubiłyśmy, ale chyba wróci do nas.
Jezu, jak ja wyglądam? Nie.
<laughs>
To się wytnie.
To się wytnie.
Bo nie musi.
Tego nie wytnę.
No dobrze, no dobrze. Sara robi TikToka.
Sara, jaki seksiak, ale jaki seksiak.
Przypomnę, że Sara nie chciała nawet na zdjęciu zostać.
No cóż, będziemy jej kibicować tutaj. No, więc będziemy oczekiwać, aż Sara nagra TikToki. I kończymy ten dzień, także dzięki wielkie za oglądanie tego chaotycznego vloga, pełnego wszystkiego. I widzimy się w kolejnym odcinku.